Jesteśmy już na Zagnańsku na pumptracku. Dzisiaj będzie vlog. Jeździmy z Klonem, z Kasprem, z Parą, Gabryś i Sebon B M X.
Jaszczur Kolektyw w całym składzie.
Będą grube jaski.
Sebon B M X.
Zajaweczka.
No i jak?
Powiem tak. Pierwsze te dwa trzeba tłumić, bo nie da się tak wkleić. A ten jest spoko, bo on je tak podkręca do góry i lądowanie jest takie do wklejki, pokaż.
No jest, jest. Tamten jest dosyć płaski, a ten fajnie jest wywinięty do góry, więc można i polatać, i popływać.
Eee, tak, bardzo przyjemne, powiem tak. Kule nie latałem jeszcze, ale w ogóle rozkmina jest taka, jakby ktoś taki dobry zawodnik był. Wylecieć stąd, tak do góry, taką oporą wkleję i kulę tak całą. Ale ja nie umiem jeszcze tak.
Jeszcze.
Jeszcze. Będę tutaj robił tail whipa.
Yeah, boy. Pięknie. O, to mogłem nagrać, tu fajny suicide poleciał, kurde. Bardzo ładnie.
Taki trochę kasztan, ale jest.
Nie no, dobrze było.
Teraz zrobię sobie chyba no-handa.
Dawaj. To czekaj, jak ty robisz no-handera old schoola. Ej, zrobisz suicide'a jeszcze? To dawaj.
Dawaj ze mną.
Tu ziomal robi dobre suicide'y. Tak jest. Jest, pięknie. Bardzo ładnie.
E, dla mnie chyba spoko u mnie był.
Chyba spoko. Moim zdaniem tak.
Taki nawet trochę przytrzymany.
No. Ładnie. Jedź, Gabryś. Jo. O, proszę. Trochę skóra.
Bark zdarłeś oporowo. Bark tylko zdarłeś.
Kolektyw down. Gragas down. Żyjesz?
Żyję.
Zobacz ślad.
Zostawił coś po sobie. Skida zajebał po całej tej.
I tutaj zobacz.
Brapin.
Ło.
Yo, Brapinder.
Nie. Nie boli mnie.
Adrenaline na razie.
Zawodnik.
Nie.
Jeszcze jazda czy już?
Nie.
Już.
Nie no, jazda.
Dobrze jest. Pacjent będzie żył.
No.
Dobra, zabieram was razem ze sobą na małą linię, znaczy małą, ale dużą, bardzo przyjemną. Zaczynamy od szybkiej sekcji. Tu jest naprawdę szybko. Teraz wbijamy się w bandę i mamy muldy. Pierwszy stolik i drugi stolik wysoko. I teraz wklejka.
Tak wygląda chyba najprzyjemniejsza linia, ale linii można tu robić naprawdę kilka i to takich długich i naprawdę przyjemnych. Dobra, teraz pojedziemy tą samą linię, tylko krótszą trasą. Pyk. I tu mamy jeszcze dalej kawałeczek. Ło! Trochę przeleciałem. I stolik. Yo, naprawdę fajny jest ten pumptrack. I pozdrowienia dla Seby z Kielc, który zrobił tu backflipa. Naprawdę szacuneczek. Pozdro Lisu. Ogólnie na pump tracku też jest kula, podobna jak w Skarżysku, tylko jest trochę śliska, więc spróbujemy sobie ją przejechać, zobaczymy, jak ona działa. W sumie kula na Zagnańsku jest naprawdę spoko. Troszeczkę gorsza niż w Skarżysku, ale da się jeździć. Odrobinkę śliska, ale to nie do końca przeszkadza, także polecam. Bardzo fajna sprawa. Za mną znajduje się mały bowl z fajnym takim a la quarterem. Zobaczymy, co da się na nim zrobić. Jakieś dwie proste sztuczki. Zobaczymy, jak on działa. Yeah! Zajebiste!
No, takie kiepskie.
Pięknie było, dobrze.
Ogólnie podsumowując nasz wypad na pumptrack w Zagnańsku, uważam, że był on naprawdę mega udany. Byliśmy tam co prawda dosyć krótko, więc planuję jeszcze wpaść tam niedługo i nagrać troszeczkę dłuższy materiał o tym pump tracku, bo jest tam naprawdę wiele linii, w które można się wjeździć i odblokować ich coraz więcej i więcej. Jest to kolejny pumptrack w województwie świętokrzyskim, który naprawdę jest godny polecenia. Tak jak powiedziałem, ja jeszcze na ten pumptrack zawitam i to myślę, że niedługo, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnego materiału z tego pump tracka oraz obserwujcie mnie na Instagramie, żeby dowiedzieć się, kiedy będę w danym miejscu, ponieważ na pewno będę dawał info o jakichś moich małych bądź też większych tripach. W tym filmie to było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego.